W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest pasterzem moim, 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 moim. Cześć! Cześć dzieciaki. Fajnie, że jesteście, bo dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii chce nas i apostołów, a tak naprawdę apostołów i nas nauczyć, jak się modlić. I wiecie, co Pan Jezus mówi? Pan Jezus zna nas dobrze i wie, jak my się modlimy, bo mówi do swoich uczniów: nie bądźcie jak poganie, którzy mówią bardzo dużo. Oni myślą, że jak będą mówili bardzo dużo, no to wtedy zostaną wysłuchani. Pan Jezus dokładnie wie, jak wyglądają nasze modlitwy. I tu nie chodzi tylko o dzieci. Pan Jezus wie, jak wyglądają modlitwy dzieci, wie, jak wyglądają modlitwy dorosłych i wie, że tam jest dużo prośby i dużo słów. Panie Jezu, chcielibyśmy to i to. Panie Jezu, proszę Cię o to i o to. Panie Jezu, spraw, abym jutro albo pojutrze to i to. Prosimy i prosimy i prosimy, a Pan Jezus mówi: przecież Ojciec wasz, Bóg, wie, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. I tutaj Pan Jezus podaje nam modlitwę, którą bardzo często się modlimy. Ja bardzo często się modlę tą modlitwą. Bardzo ją lubię. Ale zwróćcie uwagę, że w modlitwie Ojcze Nasz, znacie modlitwę Ojcze Nasz? Prośba jest dopiero daleko, daleko, daleko. Bo na początku mówimy Ojcze Nasz, czyli tato, tatusiu, który jesteś w niebie. Niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech się wola Twoja stanie. Tutaj na ziemi i w niebie. I zobaczcie, jak modlitwa Ojcze Nasz jest zupełnie inna od tego, jak my się zazwyczaj modlimy.
Bo my to lubimy tak dostawać, nie? Tak prosić, żeby dostać, prosić, żeby dostać. Panie Jezu, daj, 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 daj mi. A tutaj mamy mówić: Tato, niech się święci Twoje imię. Zwróćcie dzisiaj na to uwagę przy modlitwie.
Witajcie, dzieci, w kolejnym dniu naszych rekolekcji w drogę za Jezusem krok po kroku z Maryją u boku. Już poznaliśmy kilka ważnych rzeczy potrzebnych, żeby iść za Panem Jezusem. Po pierwsze, żeby wiedzieć, że Pan Bóg na nas patrzy z miłością, żeby wiedzieć, że Pan Bóg nas kocha, to jest pierwsza ważna rzecz. Druga, żeby chcieć iść za Panem Jezusem. Następnie ważne jest również, żeby wiedzieć, kim Pan Bóg jest. I ważne też, żeby wiedzieć, że wcale nie musimy być doskonali, bezbłędni, żeby iść za Panem Jezusem. Możemy iść za Nim tacy, jacy jesteśmy. I dzięki tej drodze będziemy zmieniać się wewnętrznie. Dzisiaj, kochani, Pan Jezus nam daje kolejną ważną podpowiedź, co zrobić, jak iść za Nim. Pan Jezus dzisiaj uczy swoich uczniów modlitwy Ojcze Nasz. Myślę, że znamy tą modlitwę. Pan Jezus dzisiaj zwraca uwagę na jeden jej fragment. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Wiecie, dzieci, często idziecie gdzieś w drogę. Jakbyście szły w drogę i miały taki wielki, ciężki plecak z kamieniami w środku, ciężko by było, nie? Tak byśmy szli ledwo, ledwo i długo, daleko byśmy nie zaszli. Właśnie takim ciężarem, który nie pozwala nam iść w drogę za Panem Jezusem, są urazy, które mamy w sercu, jeżeli komuś nie przebaczyliśmy. I tego nas uczy dzisiaj Pan Jezus. Wyrzuć wszystkie kamienie ze swojego plecaka, to znaczy przebacz, jeżeli ktoś zrobił coś złego przeciwko tobie. A czemu mam przebaczać? Bo ja wiele razy zraniłem Pana Boga i On mi zawsze przebacza. Dlatego też ja zawsze chcę przebaczać innym. I właśnie o tym, kochani, jest dzisiejsza rymowanka. Zapraszam na Pana rymowankę. Przebaczyć to znaczy nie chować w sercu urazy. To trudne, szczególnie gdy ktoś mnie zranił nieraz, a wiele razy. Ty mi pomóż, Panie Jezu, bo ja Cię wiele razy zraniłem i wiele razy do Ciebie po przebaczenie przychodziłem, a Ty mnie przyjmowałeś, przytulałeś i przebaczałeś. I w ten sposób najlepszy mi przykład dawałeś. To trudne, ale ja chcę te trudności przekraczać, bo iść za Tobą, Panie Jezu, to znaczy przebaczać.
Dziękuję Wam, dzieci, za dzisiaj. Uczmy się przebaczać. Zadanko małe na dzisiaj. Jeżeli mamy w sercu jakąś urazę do kogoś, o kimś niedobrze myślimy, to dzisiaj powiedzmy Panu Jezusowi: Panie Jezu, przebaczam tej osobie. A jeżeli mamy z tym trudność, Panie Jezu, pomóż mi przebaczyć tej osobie. I będziemy mieć cały ciężar, ściągniemy z naszych serc. Tego Wam wszystkim życzę. Do zobaczenia, kochani, już jutro w następnym dniu rekolekcji. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, wtorek w pierwszym tygodniu Wielkiego Postu kroczymy naszą drogą dalej. Wykonujemy następny krok.
Niosąc swój krzyż, krzyż idzie z nami.
Tak jest. Mamy oczywiście sakiewkę, mamy klucze, mamy wszystkie potrzebne rzeczy, które na tej drodze nas prowadzą. Ale jak dzisiaj posłuchacie dobrze słowa, to usłyszycie, że Pan Jezus próbuje nam na coś jeszcze zwrócić uwagę. Uczy nas modlitwy.
Uczy nas modlitwy i ja wiem, że wy znacie dużo modlitw, prawda? Jaka jest wasza ulubiona modlitwa? Każdy ma jakąś i proponuję wam, żebyśmy zrobili sobie taki mały modlitewnik. A może być też duży.
Pewnie.
Wiecie co, to jest całkiem proste, bo z jakiegoś starego zeszytu bierzecie sobie kartki, które po prostu składacie razem, robicie dziurki dziurkaczem, najlepiej dziurkaczem i wstążeczką albo jakimś sznureczkiem przewiązujecie, żeby to się razem trzymało. I piszecie sobie tak pięknie modlitewnik na Wielki Post. Ja wiem, że Wy już robiliście takie różne książeczki, takie różne opowiadania. Na pewno to jest dla Was bardzo proste, więc myślę, że jest to ciekawy pomysł, żeby zebrać swoje ulubione modlitwy. Bo Pan Jezus do nas mówi, módlcie się nieustannie. Nie mówi, nieustannie róbcie lekcje, albo nieustannie się bawcie. A nawet nie mówi, nieustannie pośćcie.
Albo nie No właśnie.
Też tego nie mówi, ale mówi, nieustannie się módlcie. I ważne jest, żebyśmy znali modlitwy, żebyśmy je zebrali. Nawet to mogą być krótkie modlitwy. Jezu, Ty się tym zajmij. Jezu, ufam Tobie. Albo na przykład Aniele Boży. Też nie wiem, czy wiecie, że niedawno we wrześniu zostało takie uspójniona ta modlitwa, że ona teraz już troszeczkę inaczej brzmi, żebyśmy wszyscy razem mówili: strzeż duszy i ciała mojego i zaprowadź mnie do życia wiecznego.
I zaprowadź mnie do życia wiecznego. Amen.
Amen. Więc jak znacie tą inną wersję starszą, to warto może tą sobie zapisać i się uczyć.
My się cały czas z ciocią uczymy tej wersji.
I uczymy się wszyscy razem całe życie.
Mhm.
Także polecamy Wam, zróbcie sobie taki modlitewnik.
I ja sobie jeszcze tak pomyślałem, że jak też nas oglądają takie młodsze, młodsze dzieci, to może jeszcze nie wszyscy potrafią pisać, ale też możecie rysować. Przecież rysunkiem, śpiewem też się możemy pięknie modlić. Także to, co w tym modlitewniku zrobicie, to na pewno zawsze będzie wielką radością też dla Pana Jezusa. I sięgajcie po Niego jak najczęściej. I na dzisiaj, skoro robimy modlitewnik, no to sięgamy po modlitwę. I cóż mamy za myśl na dzisiaj? Cóż za zadanie dla Was czeka? Nasza propozycja oczywiście. Wybierz modlitwę, którą będziesz odmawiał każdego dnia Wielkiego Postu. Jeżeli macie takie modlitwy, które z rodzicami czy z rodziną odmawiacie codziennie, oczywiście odmawiajcie je dalej. Ale chcieliśmy Was zaprosić do tego, żeby poszukać sobie takiej jakiejś bardziej wyjątkowej modlitwy, tylko dla Was, tylko na ten czas. Jeżeli ona po tym Wielkim Poście będzie Wam tak bliska, że będziecie chcieli, żeby została z Wami dłużej, oczywiście niech zostanie. Ale spróbujcie podjąć takie wyzwanie modlitewne na Wielki Post, bo tak jak mówiła ciocia, mamy się modlić nieustannie. Buen camino.
Dobrej drogi.
Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.